Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Profesor Jacek Czaputowicz jest z nami w studiu. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Kolejne mocne słowa prezydenta Trumpa dookoła Grenlandii, kolejne sygnały ze strony Amerykanów i rozważania o potencjalnym użyciu siły. Czy my jesteśmy na przededniu wojny, czy jesteśmy w środku bardzo twardych negocjacji, które zakończą się takim trumpowskim dealem?
No, wojny raczej nie, bo z kim ta wojna miałaby być? No, Stanów Zjednoczonych z Grenlandią, czy z, z Danią, czy z Unią Europejską? Ja sobie tego nie wyobrażam. Po prostu tak kolosalna jest dysproporcja sił, że tu nie byłoby żadnych szans i mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Oczywiście też byłoby to zdelegalizowanie tego systemu, na pewno opozycja w Stanach Zjednoczonych przeciwko temu by była. Więc myślę, że na to trzeba trochę w dłuższej perspektywie spojrzeć, aczkolwiek na pewno żądania Stanów Zjednoczonych pozyskania w tej czy innej formie Grenlandii, z tym uzasadnieniem, które tam jest prezentowane, że to jest konieczne dla bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, Europy i świata zachodniego, to będzie drążone i kontynuowane te działania będą.
Panie profesorze, Niemcy mają proponować teraz, niemieccy politycy będą w tym tygodniu w Stanach Zjednoczonych, w tym nadchodzącym tygodniu, będą rozmawiali też z Amerykanami. Pojawiła się jak na razie taka medialna propozycja tego, żeby zrobić coś w rodzaju Nordic Sentry, tak jak jest Baltic Sentry, natowska misja, to żeby zwiększyć zaangażowanie mm, wspólne natowskich sił w Grenlandii dla obrony tego obszaru. Czy to jest coś, co może zaspokoić Amerykanów? Czy to jest coś, co...
No ja tego nie widzę. No przecież NATO to jest także Stany Zjednoczone. No Stany Zjednoczone są czego innego. Można powiedzieć, że NATO to są przede wszystkim Stany Zjednoczone, a reszta państw to są tacy klienci Stanów Zjednoczonych. Więc myślę, że to jest nierealne. To chyba, żeby zrobić jakąś, e, jakieś porozumienie państw bez Stanów Zjednoczonych, żeby wspierać Grenlandię, czyli Unii Europejskiej. A tutaj też nie ma za bardzo podstaw, bo Grenlandia nie jest w Unii Europejskiej.
Panie profesorze, to jaki jest według pana scenariusz końcowy? Znaczy, czym ta, ta historia się może skończyć?
To jest bardzo niedobrze, bo to napięcie występuje, tak powiem, taka zła krew powstaje między Stanami Zjednoczonymi a Europejczykami. No myślę, że
I ona już nie zniknie.
zobaczymy, czy zniknie, czy nie zniknie, bo może jakieś rozwiązanie będzie. No można sobie wyobrazić, że Grenlandia uzyskuje niepodległość i w jakiś sposób się stowarzysza ze Stanami Zjednoczonymi. Są takie precedensy. Jest to naturalny proces. Trzeba pamiętać, że sami Grenlandczycy chcieliby się wyzwolić z tych więzów kolonialnych czy postkolonialnych od Danii. No to jest skomplikowana sprawa pod tym względem. Oczywiście nie jest dopuszczalne sprzedawanie czy kupowanie terytoriów, do czego Amerykanie się niektórzy odwołują.
No, jakiś rodzaj rekompensaty na przykład.
Nie, to się, to jest nie, nieakceptowane, bo wtedy my, to myślę, że do tego nie dojdzie. To jest bardzo dziwne w ogóle podejście, bo to się traktuje ludzi, którzy tam mieszkają, rdzenną ludność jako jakiś przedmiot handlu. Nie, to jest nieakceptowane. To było w dziewiętnastym wieku, to prawda. Nie można tych mechanizmów stosować. Ale taki proces wsparcia czy odzyskania niepodległości, bo to przecież w konstytucji Grenlandii jest, że jest to możliwe przy akceptacji Danii i później jakieś stowarzyszenie ze Stanami Zjednoczonymi. Myślę, że to by było możliwe i tak powiem nawet zgodne z prawem. Problem polega na tym, że sam Donald Trump wystraszył także Grenlandczyków, wywierając tak silny nacisk.
Panie profesorze, czy w Iranie trwa rewolucja? Czy w Iranie dojdzie do zmiany władz?
Trwa, trwają protesty, tam jest dużo ofiar śmiertelnych, co najmniej sto, ponad sto osób, ale też nie mamy danych, internet nie działa, może się to przekształcić w bardziej masowy protest. Rewolucje są niezmiernie rzadkie. Jest jeszcze możliwość, że te protesty zostaną jakby zdławione siłą, ale też nie należy wykluczyć, że one będą trwały, więc duży znak zapytania, w którym kierunku to pójdzie.
Wenezuela, Armenia, Syria, częściowo środek Afryki, teraz Iran. Rosyjska strefa wpływów zdaje się sypać. Towarzyszą też nam informacje o przejmowanych kolejnych statkach z tej floty cieni, która zapewniała dopływ pieniędzy do rosyjskiej gospodarki. Czy, czy Rosja zaczyna być pod ścianą?
Myślę, że to jest dobry nacisk na Rosję, jeśli chodzi o skoncentrowanie się na możliwości eksportu ropy i dążenie przez prezydenta Stanów Zjednoczonych do obniżenia ceny. Wówczas Rosji może nie starczyć środków na kontynuowanie wojny. Myśl jest dobra i Wenezuela tu jest bardzo ważnym czynnikiem. Ja widzę ten związek Wenezuela i inni obserwatorzy i Iran, bo Iran też nielegalnie sprzedawał ropę. Zablokowanie statków floty cieni na pewno wzmocni pozycję Stanów Zjednoczonych.
Panie profesorze, czy, czy my jesteśmy świadkami dochodzenia do jakiegoś rodzaju zakończenia wojny na Ukrainie? Prezydent Zełenski powiedział, że akceptuje, może zaakceptować pod warunkiem wycofania się przez Rosjan jakiś rodzaj stworzenia takich stref zdemilitaryzowanych, co pewnie by realizowało częściowo te rosyjskie postulaty. Prezydent Polski z premierem rozmawiali o jakimś rodzaju zobowiązań, które trzeba byłoby być może ustawowo przyjmować, więc jakiś rodzaj gwarancji, które być może byśmy przyjmowali. Jak pan rozumie to, co się wydarzyło w ciągu ostatniego tygodnia dookoła Ukrainy, w którą stronę jedziemy?
No, nie odbieram tego zbyt pozytywnie. Tu myślę, że takim początkiem była wypowiedź moim zdaniem bardzo nieszczęśliwa premiera Donalda Tuska trzydziestego grudnia, kiedy on tu podczas posiedzenia rządu ogłosił, że Stany Zjednoczone są gotowe rozmieścić swoje wojska, być może nawet na linii rozgraniczenia. Dlaczego?
Dlaczego, dlaczego to były niewłaściwe słowa?
No, nigdy takich rzeczy inne państwo nie mówi. No, w dyplomacji jest przyjęte, że tylko przedstawiciel tego państwa może e, składać tego typu deklaracje. I to było bardzo niefortunne. Natomiast w konsekwencji widzimy, że na spotkaniu w Paryżu przed tym spotkaniem Stany Zjednoczone doprowadziły do zmiany, do osłabienia tej deklaracji. A mało tego, w ogóle jej nie podpisały, czyli już to, co zapowiedział Donald Tusk, wygląda na to, że jest nieaktualne.
Pa, a panie profesorze, to żebym dobrze zrozumiał, może być w ten sposób, że te słowa Donalda Tuska przyczyniły się do tego, że Amerykanie wycofali się z tego zobowiązania?
Uważam, że to bardzo prawdopodobne. Dlaczego? Dlatego, że po wystąpieniu premiera Polski e, niektórzy przedstawiciele republikanów i tego nurtu MEGA, taki jak Steve Bannon, zaatakowali administrację e, amerykańską, że oto premier Polski, taki
Ten liberalny premier, tak?
plus do tego przedstawiciel Unii Europejskiej, tak on jest interpretowany, nasz premier ze względu na wcześniejszą funkcję, że on chce wciągnąć Stany Zjednoczone w wojnę z Rosją. No to padło. I później mamy wycofanie się Stanów Zjednoczonych. Ja myślę, że to jest bardzo logiczna konsekwencja. Zresztą obserwatorzy tak to też oceniają, że no właśnie te trudność z przekonaniem wewnętrznego elektoratu może za tym stać, za, za tą decyzją Amerykanów.
Je- jeżeli to jest ta wina Tuska, to czy to jest wina uświadomiona, czy to jest dowód na to, jak słabo my prowadzimy tą politykę zagraniczną teraz, jak słabo się komunikujemy też pomiędzy dwoma głównymi ośrodkami władzy?
Jest to bardzo dalekosiężny błąd, który osłabia niestety Ukrainę, jej pozycję, bo wszyscy oczekiwali na zaangażowanie Stanów Zjednoczonych. Ono już jest dużo słabsze. Nie chcę spekulować, dlaczego premier Donald Tusk użył tego i zachował się w tak bardzo niedyplomatyczny sposób. Warto jego zapytać. Natomiast konsekwencje tego są niedobre. Ja myślę też, że zdawał sobie sprawę, bo przecież premier Donald Tusk w Paryżu ogłosił, że chce się spotkać z prezydentem. No, zdał sobie sprawę z tej klęski i z tych konsekwencji swojego zachowania, że tak powiem.
W Paryżu w czasie spotkania Koalicji Chętnych, gdzie też byli Amerykanie, był tam Witkoff i, i Jared Kushner.
Kiedy już nie podpisał, kiedy okazało się, że ta deklaracja, no to jest nie ta, która była, no ale no trzymajmy się tego y, pierwotnego stwierdzenia Donalda Tuska. Stany Zjednoczone są gotowe rozmieścić siły. No nie są gotowe. Okazało się, że przestały być może gotowe. Więc to jest niedobre. Natomiast jeśli chodzi dalsze, o spotkanie, o dalsze zaangażowanie Polski, tam mm, różne państwa będą chciały podjąć ratyfikację tych gwarancji bezpieczeństwa w parlamentach. Na przykład Hiszpania czy Finlandia. Ale to są państwa, które zamierzają wysłać misję wojskową. My tego nie będziemy robić, jest to zapowiedziane.
A to jest błąd, że tak jasno deklarujemy, że nie chcemy wysłać wojska na Ukrainę?
Ja uważałem, że nie powinniśmy tego deklarować. Uważałem, że jeżeli my nie wyślemy tych wojsk, to też nasza rola w tej logistyce będzie niewielka, bo nie można logistyki zapewniać tam gdzieś pod Kijowem czy dalej z terytorium Polski. My będziemy takim państwem tranzytowym do czasu, aż nie zostanie otwarte niebo nad Ukrainą, a to mam nadzieję, że nastąpi zaraz po podpisaniu porozumienia pokojowego. Proszę zwrócić uwagę, prezydent Zełenski po, po, zaprosił Donalda Trumpa do Kijowa, by wystąpił przed parlamentem, mówiąc, że oczekuje, że on bezpośrednio wyląduje w Kijowie. No oczywiście tak to będzie wyglądać, bo to będzie dopiero sygnał, że tam jest bezpieczeństwo. Wówczas, wówczas nasza rola oczywiście jakaś tam będzie, jeśli chodzi o e, transfer e, niektórych rodzajów uzbrojenia, natomiast główne rzeczy będą się rozgrywać na Ukrainie.
Panie profesorze, to na koniec wrócę do tego, od czego zaczęliśmy, czyli do Grenlandii. Mówiłem o tych niemieckich pomysłach na to, żeby natowską misję uruchomić jako rodzaj budowania bezpieczeństwa na północy, ale też, jak podaje dzisiaj agencja Bloomberg, pojawiają się deklaracje o gotowości wysłania przez niektóre państwa europejskie wojsk na Grenlandię. Trochę jakby jest taki niejasny przekaz, co te wojska miały być. O, odstraszać Amerykanów? Czy, czy, to, czy to nie jest trochę, nie, nie wiem, nie chcę użyć zbyt mocnego słowa, ale czy to nie jest, biorąc pod uwagę słabość Europy wieloletnią, żałosne?
To jest moim zdaniem, to jest dość groźne dla Polski, dlatego że nam przede wszystkim zależy na utrzymaniu obecności amerykańskiej w Polsce. Ja już powiedziałem krytycznie o premierze, ale także minister spraw zagranicznych niedawno w Paryżu e, zwrócił się do Kongresu Stanów Zjednoczonych, czy to Kongres wyraża zgodę na działanie wobec Grenlandii.
Panie profesorze, musimy kończyć już.
Myślę, że to jest, myślę, że to jest ten, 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 ten problem. Powinniśmy jakoś się bardziej wydystansować, jeśli chodzi o Grenlandię.
Profesor Jacek Czaputowicz był gościem, gościem wydarzeń. Bardzo serdecznie dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.